Czy kiedykolwiek obudziłeś się i zdałeś sobie sprawę, że poranne erekcje, które kiedyś były tak częste, już nie występują? To temat, który wielu mężczyzn w Polsce, zwłaszcza po 50. roku życia, podejmuje z wątpliwościami, a nawet pewnymi obawami. Dzisiaj przyjrzymy się 5 czynnikom, które mogą mieć wpływ na zdrowie mężczyzn rano, ze szczególnym uwzględnieniem porannych erekcji i dobrego samopoczucia seksualnego. Jako lekarz specjalizujący się w zdrowiu mężczyzn wiem, jak duży wpływ ma to na poczucie własnej wartości i jakość życia. Zostań ze mną, ponieważ rozwiejemy wszelkie wątpliwości na ten temat. Zajmiemy się prawdziwymi przyczynami i podzielimy się praktycznymi wskazówkami, które pomogą Ci poczuć się pewniej i zdrowiej. Chcesz lepiej zrozumieć swoje ciało? Poranne erekcje, czyli nocne wzwody prącia, są naturalnym objawem zdrowia mężczyzny. Występują one w fazie REM snu, gdy ciało jest rozluźnione, a przepływ krwi do penisa wzrasta. W Polsce, gdzie stres i szybki tryb życia są powszechne, wielu mężczyzn zauważa pogorszenie erekcji wraz z wiekiem. Nie jest to koniecznie poważny problem, ale może wskazywać na problemy zdrowotne, które wymagają uwagi. Zacznijmy od przyjrzenia się, co może za tym stać. Czynnik 1. Zmiany hormonalne związane z wiekiem W. Miarę starzenia się organizmu poziom testosteronu naturalnie spada, zwłaszcza po 50. roku życia. Testosteron jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania seksualnego i porannej erekcji. Najnowsze badania w Polsce pokazują, że około 20% mężczyzn po 50. roku życia ma niedobór testosteronu. Spadek ten może mieć wpływ nie tylko na libido, ale także na jakość snu, co ma bezpośredni wpływ na erekcję. Wizyta u endokrynologa może pomóc ocenić poziom hormonów. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak hormony wpływają na twoją codzienną energię? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Wpływ testosteronu na ogólny stan zdrowia. Testosteron wpływa nie tylko na zdrowie seksualne, ale także na masę mięśniową i nastrój. Mężczyźni z niskim poziomem tego hormonu skarżą się na zmęczenie i drażliwość, co jest powszechne w polskich miastach przemysłowych, na przykład w Katowicach. Dieta bogata w cynk zawarty w pestkach dyni może wspomagać produkcję hormonów. Ważne jest również unikanie bardzo restrykcyjnych diet. Przejdźmy teraz do kwestii znaczenia regularnych badań kontrolnych. Dlaczego warto wykonywać badania hormonalne? Spróbujmy to zrozumieć. Znaczenie badań hormonalnych w Polsce, dostęp do specjalistycznych klinik jest łatwy, szczególnie w Warszawie i Krakowie.
Proste badanie krwi pozwala zmierzyć poziom wolnego i całkowitego testosteronu, a także innych markerów. Badania te pomagają wykryć zaburzenia równowagi, zanim staną się poważnymi problemami. Wielu mężczyzn wstydzi się poddać tym testom, ale jest to niezbędny krok. Przejdźmy teraz do następnego czynnika. Cyrkulacji. Jak przepływ krwi przez twoje ciało wpływa na twoje poranki? Przekonajmy się. Czynnik 2. Problemy z krążeniem krwi. Aby erekcja mogła się udać, potrzebny jest odpowiedni przepływ krwi do penisa, a problemy sercowo-naczyniowe mogą mieć na to wpływ. Choroby takie jak nadciśnienie tętnicze czy wysoki poziom cholesterolu, które dotyczą około 40% polskich mężczyzn po 50 roku życia, obniżają wydajność naczyń krwionośnych. Może to zmniejszyć lub nawet całkowicie wyeliminować poranne erekcje. Kontrolowanie ciśnienia krwi za pomocą diety i ćwiczeń jest bardzo ważne. Przyjrzyjmy się bliżej, jaki wpływ na to ma dieta. Czy to, co jesz, może szkodzić twojemu zdrowiu? Przeanalizujmy to. Rola odżywiania w krążeniu w Polsce. Tradycyjne potrawy, takie jak smażone pierogi czy tłuste mięsa, mogą podnosić poziom cholesterolu. Zastąpienie tłuszczów nasyconych oliwą z oliwek lub rybami, takimi jak te serwowane w Gdańsku, poprawia zdrowie naczyń krwionośnych. Produkty bogate w azotany, np. buraki, pomagają również rozszerzać naczynia krwionośne. Niewielkie zmiany w diecie mogą przynieść szybkie efekty. Przejdźmy teraz do aktywności fizycznej. W jaki sposób ćwiczenia fizyczne mogą poprawić krążenie? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Ćwiczenia i zdrowie układu krążenia aktywności, takie jak spacery czy jazda na rowerze, popularne w polskich miastach takich jak Wrocław, wzmacniają serce. Zaledwie 30 minut umiarkowanych ćwiczeń dziennie może poprawić przepływ krwi. Mężczyźni prowadzący siedzący tryb życia mają większe ryzyko wystąpienia problemów z krążeniem, które mogą mieć wpływ na erekcję. Wybierz się na pieszą wędrówkę do polskich parków, na przykład Łazienek Królewskich. Przejdźmy teraz do innego istotnego aspektu – snu. Czy śpisz wystarczająco długo, aby zadbać o swoje zdrowie seksualne? Zbadajmy to. Czynnik 3. Jakość snu. Faza REM, w której występują poranne erekcje, występuje najczęściej w późnych godzinach nocy.
Jeśli śpisz krócej niż 6 godzin, co jest powszechne wśród polskich pracowników, może to powodować osłabienie erekcji. Bezdech senny, powszechny u mężczyzn z nadwagą, powoduje zmniejszenie ilości tlenu we krwi. Pomocne może okazać się spokojne miejsce do spania, takie jak na polskich wsiach. Przyjrzyjmy się bezdechowi bliżej. Czym jest bezdech senny i dlaczego jest ważny? Wyjaśnijmy to. Zrozumieć bezdech senny. Bezdech senny powoduje przerwy w oddychaniu, co pogarsza jakość snu REM. W Polsce około 15% mężczyzn po 40 roku życia ma niezdiagnozowany bezdech senny. Głośne chrapanie i zmęczenie w ciągu dnia są objawami ostrzegawczymi. Diagnozę można potwierdzić badaniem snu w poznańskich klinikach. Przejdźmy teraz do tego, jak poprawić jakość snu. Jak stworzyć sobie zdrową rutynę snu? Zobaczmy kilka wskazówek. Wskazówki dotyczące poprawy snu: unikaj kofeiny po godzinie 18 i utrzymuj w sypialni ciemność i chłód. To idealne rozwiązanie w polskim klimacie. Herbata rumiankowa, popularna w Polsce, może pomóc się zrelaksować. Przed snem staraj się kłaść spać codziennie o tej samej porze. Dobry sen nie tylko pomaga w erekcji, ale także wpływa na ogólny poziom energii. Przejdźmy teraz do stresu. Czy stres przeszkadza Ci w porannym wstawaniu? Zobaczmy jak. Czynnik 4. Stres i zdrowie psychiczne. Przewlekły stres powoduje podwyższenie poziomu kortyzolu, co hamuje produkcję testosteronu i wpływa na erekcję. W Polsce długie zimy i stres w pracy, jak na przykład w Łodzi, potęgują niepokój. Około 15% polskich mężczyzn zgłasza objawy depresji sezonowej. Pomocne mogą okazać się techniki relaksacyjne, na przykład głębokie oddychanie. Przyjrzyjmy się, jak stres wpływa na organizm, jak kortyzol wpływa na zdrowie seksualne. Przeanalizujmy to. Wpływ kortyzolu. Kortyzol, wydzielany w sytuacjach stresowych, konkuruje z testosteronem. Może to zmniejszyć libido i poranne erekcje. Aktywności takie jak spacery po Puszczy Białowieskiej pomagają obniżyć poziom kortyzolu. Nawet 10 minut codziennej medytacji robi różnicę. Przyjrzyjmy się teraz sposobom radzenia sobie ze stresem. Jak redukować stres w życiu codziennym? Dzielmy się pomysłami. Strategie radzenia sobie ze stresem w Polsce hobby, takie jak wędkarstwo czy jazda na nartach w Karpatach, są świetnymi sposobami na relaks. Poświęć czas na przyjemne czynności i unikaj nadmiernego spędzania czasu przed ekranem przed snem. Rozmowa z przyjaciółmi lub rodziną również pomaga rozładować napięcie. Zmniejszenie stresu poprawia nie tylko erekcję, ale i ogólne samopoczucie. Przejdźmy teraz do ostatniego czynnika – stylu życia. Czy twoje codzienne nawyki ci pomagają, czy przeszkadzają? Przekonajmy się. Czynnik 5. Siedzący tryb życia i złe nawyki, palenie tytoniu, powszechne wśród 25% polskich mężczyzn, uszkadza naczynia krwionośne. Nadmierne spożycie alkoholu, na przykład wódki, na imprezach towarzyskich, również szkodzi zdrowiu seksualnemu. Siedzący tryb życia zwiększa ryzyko otyłości, która wpływa na gospodarkę hormonalną i krążenie. Ważne jest zastąpienie tych nawyków zdrowymi wyborami. Przyjrzyjmy się bliżej wpływowi tytoniu. Dlaczego palenie jest tak szkodliwe? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Wpływ palenia tytoń zmniejsza produkcję tlenku azotu, który jest niezbędny do rozszerzenia naczyń krwionośnych w czasie erekcji. W Polsce kampanie antynikotynowe w miastach takich jak Warszawa zachęcają ludzi do rzucenia nałogu. Programy wsparcia, na przykład te oferowane przez NFZ, mogą pomóc ludziom rzucić palenie. Rzucenie palenia poprawi twoje zdrowie w ciągu kilku tygodni. Przejdźmy teraz do alkoholu. Alkohol ma większy wpływ niż myślisz. Zobaczmy, jak rola alkoholu w zdrowiu seksualnym. Nadmierne picie alkoholu, powszechne podczas polskich uroczystości, może obniżyć poziom testosteronu. Alkohol oddziałuje również na układ nerwowy, utrudniając osiągnięcie erekcji. Dobrym celem jest ograniczenie się do jednego lub dwóch drinków tygodniowo. Alternatywą mogą być herbaty ziołowe, na przykład polska herbata miętowa. Przejdźmy teraz do kwestii znaczenia ćwiczeń. Jak ćwiczenia fizyczne mogą wpłynąć na twoje zdrowie? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Korzyści płynące z regularnych ćwiczeń aktywności, takie jak jazda na rowerze, popularna w Gdańsku, lub bieganie w krakowskich parkach, wzmacniają serce. Trening siłowy, na przykład trening z ciężarami, również zwiększa poziom testosteronu. Wystarczy 20 minut dziennie, żeby zrobić różnicę. Znajdź aktywność, która sprawia ci przyjemność, aby zachować regularność. Przejdźmy teraz do zdrowego odżywiania. Co jeść, aby wspierać zdrowie mężczyzn? Podajmy przykłady. Dieta dla zdrowia mężczyzn. Dieta bogata w warzywa, na przykład barszcz polski, świetnie wpływa na krążenie.
Produkty zawierające kwasy omega-3, takie jak łosoś czy orzechy włoskie, dostępne w polskich sklepach, wspomagają gospodarkę hormonalną. Unikaj fast foodów, które są popularne w obszarach miejskich, takich jak Katowice. Małe zmiany w diecie przynoszą duże korzyści. Przejdźmy teraz do nawodnienia. Woda jest ważniejsza niż myślisz. Wyjaśnijmy dlaczego. Czy kiedykolwiek obudziłeś się i zdałeś sobie sprawę, że poranne erekcje, które kiedyś były tak częste, już nie występują? To temat, który wielu mężczyzn w Polsce, zwłaszcza po 50. roku życia, podejmuje z wątpliwościami, a nawet pewnymi obawami. Dzisiaj przyjrzymy się 5 czynnikom, które mogą mieć wpływ na zdrowie mężczyzn rano, ze szczególnym uwzględnieniem porannych erekcji i dobrego samopoczucia seksualnego. Jako lekarz specjalizujący się w zdrowiu mężczyzn wiem, jak duży wpływ ma to na poczucie własnej wartości i jakość życia. Zostań ze mną, ponieważ rozwiejemy wszelkie wątpliwości na ten temat. Zajmiemy się prawdziwymi przyczynami i podzielimy się praktycznymi wskazówkami, które pomogą Ci poczuć się pewniej i zdrowiej. Chcesz lepiej zrozumieć swoje ciało? Poranne erekcje, czyli nocne wzwody prącia, są naturalnym objawem zdrowia mężczyzny. Występują one w fazie REM snu, gdy ciało jest rozluźnione, a przepływ krwi do penisa wzrasta. W Polsce, gdzie stres i szybki tryb życia są powszechne, wielu mężczyzn zauważa pogorszenie erekcji wraz z wiekiem. Nie jest to koniecznie poważny problem, ale może wskazywać na problemy zdrowotne, które wymagają uwagi. Zacznijmy od przyjrzenia się, co może za tym stać. Czynnik 1. Zmiany hormonalne związane z wiekiem W. Miarę starzenia się organizmu poziom testosteronu naturalnie spada, zwłaszcza po 50. roku życia. Testosteron jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania seksualnego i porannej erekcji. Najnowsze badania w Polsce pokazują, że około 20% mężczyzn po 50. roku życia ma niedobór testosteronu. Spadek ten może mieć wpływ nie tylko na libido, ale także na jakość snu, co ma bezpośredni wpływ na erekcję. Wizyta u endokrynologa może pomóc ocenić poziom hormonów. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak hormony wpływają na twoją codzienną energię? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Wpływ testosteronu na ogólny stan zdrowia. Testosteron wpływa nie tylko na zdrowie seksualne, ale także na masę mięśniową i nastrój.
Mężczyźni z niskim poziomem tego hormonu skarżą się na zmęczenie i drażliwość, co jest powszechne w polskich miastach przemysłowych, na przykład w Katowicach. Dieta bogata w cynk zawarty w pestkach dyni może wspomagać produkcję hormonów. Ważne jest również unikanie bardzo restrykcyjnych diet. Przejdźmy teraz do kwestii znaczenia regularnych badań kontrolnych. Dlaczego warto wykonywać badania hormonalne? Spróbujmy to zrozumieć. Znaczenie badań hormonalnych w Polsce, dostęp do specjalistycznych klinik jest łatwy, szczególnie w Warszawie i Krakowie. Proste badanie krwi pozwala zmierzyć poziom wolnego i całkowitego testosteronu, a także innych markerów. Badania te pomagają wykryć zaburzenia równowagi, zanim staną się poważnymi problemami. Wielu mężczyzn wstydzi się poddać tym testom, ale jest to niezbędny krok. Przejdźmy teraz do następnego czynnika. Cyrkulacji. Jak przepływ krwi przez twoje ciało wpływa na twoje poranki? Przekonajmy się. Czynnik 2. Problemy z krążeniem krwi. Aby erekcja mogła się udać, potrzebny jest odpowiedni przepływ krwi do penisa, a problemy sercowo-naczyniowe mogą mieć na to wpływ. Choroby takie jak nadciśnienie tętnicze czy wysoki poziom cholesterolu, które dotyczą około 40% polskich mężczyzn po 50. roku życia, obniżają wydajność naczyń krwionośnych. Może to zmniejszyć lub nawet całkowicie wyeliminować poranne erekcje. Kontrolowanie ciśnienia krwi za pomocą diety i ćwiczeń jest bardzo ważne. Przyjrzyjmy się bliżej, jaki wpływ na to ma dieta. Czy to, co jesz, może szkodzić twojemu zdrowiu? Przeanalizujmy to, rola odżywiania w krążeniu w Polsce. Tradycyjne potrawy, takie jak smażone pierogi czy tłuste mięsa, mogą podnosić poziom cholesterolu. Zastąpienie tłuszczów nasyconych oliwą z oliwek lub rybami, takimi jak te serwowane w Gdańsku, poprawia zdrowie naczyń krwionośnych. Produkty bogate w azotany, np. buraki, pomagają również rozszerzać naczynia krwionośne. Niewielkie zmiany w diecie mogą przynieść szybkie efekty. Przejdźmy teraz do aktywności fizycznej. W jaki sposób ćwiczenia fizyczne mogą poprawić krążenie? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Ćwiczenia i zdrowie układu krążenia aktywności, takie jak spacery czy jazda na rowerze, popularne w polskich miastach takich jak Wrocław, wzmacniają serce. Zaledwie 30 minut umiarkowanych ćwiczeń dziennie może poprawić przepływ krwi. Mężczyźni prowadzący siedzący tryb życia mają większe ryzyko wystąpienia problemów z krążeniem, które mogą mieć wpływ na erekcję.
Wybierz się na pieszą wędrówkę do polskich parków, na przykład Łazienek Królewskich. Przejdźmy teraz do innego istotnego aspektu – snu. Czy śpisz wystarczająco długo, aby zadbać o swoje zdrowie seksualne? Zbadajmy to.